Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie, kłaniam się bardzo nisko i ogromnie chciałbym Państwa dzisiaj zaprosić na kolejne już spotkanie, kolejne wejście, w którym porozmawiamy trochę na temat medycyny komplementarnej w nawiązaniu do medycyny, którą znacie Państwo no, w codzienności, prawda? Każdy z nas chodzi do lekarza, każdy chodzi do specjalistów i dzisiaj będziemy zastanawiać się razem, ja z moim gościem, nad tym, czy te dwie dziedziny można połączyć, czy należy połączyć. Tym bardziej jest to ważny głos, że mój gość jest po kilku spotkaniach w Europie, które właśnie mają na celu rozmawiać, prowadzić dyskusję w, w tym kierunku. Proszę Państwa, moim Państwa gościem jest Antoni Przechrzta, duchowy uzdrowiciel. Witam Ciebie bardzo serdecznie.
Dobry wieczór, Rafale, i dobry wieczór Państwu. Bardzo mi miło gościć znowu na Twojej antenie i postaram się powiedzieć to, co najbardziej użyteczne, żebyśmy mogli rzeczywiście znaleźć wspólną drogę w tej naszej medycynie, bo chodzi przecież o, o nasze zdrowie, o jakość życia.
Dokładnie to jest celem w zasadzie każdego, powinno być każdego człowieka, który pomaga innym ludziom. Antoni, wiemy nie od dziś, że udzielasz się w tej tematyce. Mieszkając w Warszawie, często bywasz jako gość tam, gdzie tylko jest możliwość, kiedy, gdzie dopuszczają ciebie do głosu. Zajmujesz właśnie swój głos w tematycie, w temacie zdrowia. Teraz wygląda troszeczkę inaczej, bo ten rok e, brałeś udział w zagranicznych spotkaniach. Powiedz pokrótce, co to były za konwenty, gdzie one się odbyły, kiedy e, i jak to wyglądało jako nie tylko obserwator, ale uczestnik.
No właśnie, to rzeczywiście dobrze powiedziałeś, że gdy się da, to staram się w Polsce mówić, nawiązywać kontakty, chociaż <laughs> po pierwszym zdaniu często jest mi odbierany właśnie mikrofon, ale to pomimo wszystko nawiązuję kontakty z różnymi organizacjami, jak Naczelną Izbą Lekarską, z szefem, ale on ma kodeks, który zabrania kontaktu z medycyną komplementarną. I na różnych konferencjach takich, które mogą się trochę otworzyć, wydaje mi się w Polsce, to oczywiście biorę udział. No i też w tych naszych konferencjach to na pewno biorę udział, takich jak Harmonia Kosmosu, czy takie związane ze zdrowiem e, kongresy. Natomiast jeżeli chodzi o zagranicę, to jest trochę inaczej, bo ja czuję trochę, jakbym był w Polsce boksowany za to, że się odzywam, a jadę za granicą i mam pełne uznanie za to, że mówię i że ten krok mój w dziedzinie łączenia dziedzin medycznych robię i, i jednak ma to też uznanie, więc jeżeli chodzi o takie konferencje ważne, w których brałem udział w tym roku, no to we wrześniu, w październiku brałem udział w Światowym Kongresie Zdrowia w Pradze, gdzie było około trzystu naukowców, profesorów, terapeutów z całego świata. Była bardzo solidna selekcja wszystkich tych, którzy się wypowiadali. Była cała komisja naukowa, więc bardzo ważna konferencja i takim hasłem naczelnym tej konferencji w Pradze było, żeby szukać dróg porozumienia, żeby nie wyciągać jakichś broni jedni przeciwko drugim, tylko i poprzez badania, poprzez rozmowy, poprzez uzgadnianie, żeby jednak wprowadzać tę medycynę, która ma leczyć, która ma wyleczać. To jest takie nowe słowo. Panie doktorze, czy pan wylecza? A e, więc tu nie tylko to, że ja wystąpiłem i mówiłem o możliwościach e, tutaj współdziałania tej naszej dziedziny, czy Polskiego Stowarzyszenia Duchowych Uzdrowicieli z medycyną głównego nurtu, ale też rozmawialiśmy dużo e, o różnych sposobach, w jaki możemy współpracować. Na przykład bardzo ważną rozmowę odbyłem z jednym profesorem z Rzymu, który ma Centrum Medycyny, Onkologii Zintegrowanej. I tam rzeczywiście oni używają tej medycyny głównego nurtu, ale też mają te dziedziny komplementarne, więc zostałem zaproszony na kongres znowu w maju do, do Rzymu, na który no, trzeba się przygotować, bo trzeba przedstawić nowe badania naukowe i, i to wszystko jest zupełnie profesjonalnie na wysokim, no, wysokich standardach. Równocześnie też byłem zaproszony do Porto, gdzie jest taki światowy kongres medycyny integralnej. Tam bardzo wielu lekarzy z, ca- z całego świata też było. Dużo też było z Brazylii, z Ameryki Południowej, ale i Północnej, z Europy. I no, ciekawe były wystąpienia, ale też ta idea i co nam potrzeba do tego, żeby być zdrowym i że pierwsze to nie szkodzić. Więc to, to bardzo ważna konferencja była. Rzeczywiście czuję ogromną wdzięczność, że mogłem w niej wziąć udział i też jakby włączyć nasz kraj, bo pomimo, że, że nikt tam jakby poza mną w tych dwóch konferencjach się nie pokazał z Polski, to i tak pokazywałem stanowisko, w jakim my jesteśmy, sytuację. Oni zobaczyli, że Polska jest, że ma swoich terapeutów i praktyków medycyny holistycznej, komplementarnej. Tutaj dużym echem odbiło się też i w Pradze, i właściwie w Porto, jak wspomniałem o tym, że, że tu zamiast współdziałać, to akurat no, organizacje te urzędowe tworzą, chcą stworzyć ustawy, które miała, miałyby nas wykluczać. Mówię tu o tej ustawie Lex Szarlatan, e, która <laughs> rzeczywiście, jak ja powiedziałem, że oni chcą nam dać pół miliona kary, nawet profesorowi, e, który jest profesorem e, belwederskim medycyny, chcą go ukarać za to, że mówi, że można trochę inaczej niż Naczelna Izba Lekarska chce, że oni za to chcą karać. To też odbiło się ogromnym takim echem w Londynie, bo akurat właśnie niedługo wróciłem z konferencji takiej w parlamencie brytyjskim w zespole do spraw medycyny zintegrowanej. Tam duży nacisk był na medycynę ajurwedyjską, ale ja tutaj byłem w bardzo ciekawej sytuacji, nawet ciekawszej niż mi się wydawało, ponieważ około trzydziestu lat temu współpracowałem z lordami. Pamiętam, mieliśmy takie spotkanie na statku blisko Westminster i myśmy tam dyskutowali, na jakiej zasadzie możemy włączyć medycynę tą komplementarną, duchowe uzdrawianie, medycynę chińską, ludową, tradycyjną, ajurwedę do medycyny głównego nurtu. I wtedy rzeczywiście powstało wiele takich jakby zarządzeń, między innymi te, o których tu pewnie w twoim programie też mówiłem, że lekarze mogą zatrudniać terapeutów medycyny komplementarnej i e, że akurat znaczy ten fundusz zdrowia może za to płacić. To nawet jak ja im to przypomniałem dzisiaj tym przedstawicielom medycyny ajurwedyjskiej, to oni chcieli konkretów, gdzie to naprawdę było, bo gdzieś to zostało zapomniane. Więc te kliniki na przykład w Londynie, które, czy w Wielkiej Brytanii, które jakby poszły za tym momentem, kiedy to się otwarło, to one dalej mają umowy, czyli kliniki praktyki komplementarnej mają umowy z N H S, tak to się nazywa, National Health Service, nie mylić z N F Z. I praktykują, ale jakby tu ciekawe było, bo, bo jedna z osób, która była eksparlamentarzystą, też była na tej konferencji. No i okazało się, że sobie siebie przypomnieliśmy, <laughs> że byliśmy tam i dalej jesteśmy w tym temacie, czyli nie opuściliśmy tej naszej idei, w którą bardzo wierzymy, a którą jest właśnie złączenie tych metod. Więc tu dla mnie było to naprawdę bardzo ciekawe też wystąpić w brytyjskim parlamencie. To, co zauważyłem, to było, że to akurat ten zespół nazywa się Międzypartyjny Zespół do Spraw Medycyny Zintegrowanej. I tak to też fajnie by było, jakby się nazywało w Polsce, nawet gdyby tylko przychodzili parlamentarzyści jednej partii, ale inni byli zapraszani. Jak chcą przyjść, to niech przyjdą. Bo tutaj chodzi o to, żebyśmy współdziałali, szukali porozumienia, a nie walczyli ze sobą. No i tu oczywiście na przykład to było bardzo czytelne i w Pradze, i bardzo czytelne w Porto na tych kongresach, że ludzie się komunikują ze sobą z różnych krajów, wspierają się i tworzą jakby tutaj taki wspólny front, że występują jako ogrom ludzi, to nie są jednostki. Poza tym też no, ciekawym było, że tutaj jakby mówiąc tu już o Londynie, że ogromny szacunek się czuje, nie? Czuje się taki spokój, szukamy rozwiązań. I to by mi się, mi się wydaje, że przydałoby się też w Polsce. Akurat jeszcze wspomnę, nim zadasz mi kolejne pytanie, że w tym samym czasie, czy tam parę dni później po tym, po tym spotkaniu w House of Parliament, było spotkanie w Indiach, to był Światowy Kongres Medycyny Tradycyjnej i Ludowej w Indiach, który był organizowany przez Światową Organizację Zdrowia. I tu wielu praktyków i działaczy różnych organizacji też udzielało się, wpływając w bardzo aktywny sposób na tworzenie zasad prawa. Nawet ja miałem rozmowy, bo my jesteśmy też częścią, jako Polskie Stowarzyszenie Duchowych Uzdrowicieli, częścią takiej światowej koalicji do spraw medycyny zintegrowanej. To jak mieliśmy takie zebranie przez Zoom, to oni się mnie pytali, jakie my mamy problemy w Polsce i żeby napisać do nich, to oni na takie kongresy będą zapraszać ministrów zdrowia, żeby przyjeżdżali, żeby oni widzieli, że to nie jest jakaś alternatywa, że tylko że to jest włączony w ogólny program, włączony w ogólny program Światowej Organizacji Zdrowia. I, i tutaj no, to, co oni osiągnęli, bo jak chodzi o propozycję nowej strategii do spraw y, medycyny zintegrowanej, komplementarnej, ludowej, tradycyjnej, jakkolwiek to nazwiemy, w jednym całości, to tam pojawiają się bardzo dobre zapisy. Może zbyt dużo jest na nacisku na, na te badania naukowe. Powinno być więcej na wdrożenia, na, na, na bezpieczeństwo praktyki. Ale co ciekawe, ta organizacja zrobiła jakieś takie obliczenia, z których wynika, że w różnych krajach w zależności od kraju to od czterdziestu do sześćdziesięciu procent ludzi na bieżąco korzysta z medycyny komplementarnej. Jednak jeżeli chodzi o środki wydawane na badania naukowe, to głównie chodzi o środki publiczne, to, to tylko jeden procent tych środków publicznych jest wydawany na świecie na badania naukowe. A jednak przecież ten udział społeczeństwa w tym, czy, czy też tych praktyk, które płacą podatki i czy, czy tej formy leczenia, która też ma swoją skuteczność, a szczególnie nie szkodzi, to, to jest o wiele większy. I, i taki apel ta nasza koalicja wydała, że wzywa kraje, rządy krajów do tego, żeby wspomagali we wdrażaniu, ale tak samo i w funduszach na badania naukowe. I to było zauważone, że jeżeli teraz nie będziemy wspomagać tej medycyny, to krótko ona jest pod takimi naciskami, jakby spojrzeć w Polsce też, że krótko ta medycyna i te osiągnięcia tyś-, tysięcy lat w tej medycynie, czy ludowej, czy tradycyjnej, czy ajurwedyjskiej, czy, czy chińskiej, czy duchowego uzdrawiania, to to wszystko zaniknie, bo ludzie nie będą chcieli już ponosić tyle wysiłku, żeby jednak utrzymać się, żeby praktykować za wszelką cenę, pomimo. I muszę powiedzieć, że rzeczywiście jak chodzi o, o moją pracę, to czy moje działania, to bardzo dużo idzie na to, żeby utrzymać odpowiedni status, żeby się pokazać, że jesteśmy, że mamy prawo praktykować. Tutaj akurat mieliśmy w Pradze przedstawicieli też ze Stanów Zjednoczonych, którzy tak samo lekarzy medycyny, którzy praktykują medycynę komplementarną, profesorów, doktorów, którzy mówili, że my musimy czuć się jednakowo podmiotowo, jak ta medycyna, która teraz jest uznana za medycynę głównego nurtu, bo my w taki sam sposób, a może i bardziej bezpieczny w wielu aspektach wspomagamy właśnie powrót człowieka do trwałego zdrowia. I też tu przypomina mi się wystąpienie jednego z profesorów medycyny ajurwedyjskiej w Londynie, który powiedział, że podstawą tej medycyny jest to, że ona nie może szkodzić, czyli tak leczy i że leczymy całego człowieka. Nie tylko człowieka jako ciało, ale tak samo jako emocje, duszę i jego sytuację w interakcjach międzyludzkich. To bardzo pięknie nam podchodzi pod tę naszą działalność duchowego uzdrawiania, które tak samo bierze pod uwagę wszystkie zagadnienia, jakie istnieją po to, żeby człowiek odzyskał równowagę.
Antoni, myślę, że to, co poruszyłeś, to jest temat na, na dłuższą rozmowę albo na, powiedzmy, o rozmowę po również odniesieniu się naszych widzów do, do tego. Ja bym chciał, ponieważ nas ogranicza tutaj czas, mamy trzydzieści minut, żebyśmy mogli pokazać Państwu Twoje wystąpienie właśnie w Parlamencie Brytyjskim. Nim przejdziemy do dalszej dyskusji, no i być może, że tak jak powiedziałem, ta rozmowa przesnuje się na kolejne, kolejne nasze spotkania. Tym bardziej, że fajnie, że monitujesz cały czas ten temat i uczestniczysz aktywnie. Co ty na to, żeby teraz przedstawić widzom ten materiał?
No jak najbardziej chciałbym się podzielić, bo dla mnie to było też ogromne przeżycie, taka piękna sala pełna szacunku, to przechodzenie przez, e, akurat speaker przechodził, to taka asysta, takie berło ogromne, chyba nie wiem, dwumetrowe niesione na plecach, to wszystko ma swój charakter.
No, tego co prawda nie widać, ty, tego berła nie widać, ale będzie twoja...
I ja tam się... <laughs> Nie pozwolili fotografować, niestety w tej chwili policji było pełno, ale przeżycie niesamowite.
Okej. Proszę Państwa, zatem zobaczmy ten materiał, on trwa pięć minut. Co prawda tutaj tłumaczenie jest polskie, zakrywają trochę twoją twarz, ale przynajmniej będą mogli Państwo odnieść się do tej wypowiedzi. Antoni Przechrzta, to był piętnastego grudnia, tak? Wystąpienie w brytyjskim parlamencie.
Tak jest.
Zapraszamy Państwa.
Thank, thank you very much for a wonderful uh, introduction, Mister Amarjit. Uh, ladies and gentlemen, uh, I have traveled from Warsaw this morning to express my support for the uh, All-Party Parliamentary Group of Indian Traditional Sciences and its work on integrative medicine, and to emphasize the vital role of Ayurveda in restoring and maintaining health. I have my own experience uh, which confirms the value of Ayurveda. After many years of ineffective hypertension treatments with serious side effects, Ayurvedic preparations helped me normalize my blood pressure without any uh, negative uh, outcomes, as you said here before. Uh, over thirty years ago, I began practicing spiritual healing in London, here in London. I helped to develop, I was quite engaged actually in, in promoting spiritual healing into main system uh, of health. So I uh, helped to develop ethical and self-regulatory standards for this field, and later I taught spiritual healing to medical students at the Royal London Hospital. It was the first such a course at that time.
Uh, what initially met with skepticism of ethical commission gradually became a recognition that complementary medicine is important knowledge for future doctors. But that's within one year it has changed. As early as nineteen eighty-five, a Department of Health and Social Security letter confirmed that government policy allowed doctors registered with the General Medical Council to use or prescribe complementary therapies. Uh, this was reinforced on the third of December nineteen ninety-one when the government confirmed that licensed physicians may refer patients for complementary or alternative therapies and pay for it, uh, for such referrals through the N H S, including also Ayurveda in this. I would therefore like to ask whether these regulations remain still fully in place today, because I haven't been living in the U K for about, uh, twenty years, or whether something newer, some better framework, uh, frameworks provide even greater recognition and access to complementary medicine within N H S, because I think that the complementary medicine should be on equal rights within the N H S, uh, um, so that the patients can use it whenever they feel they need it. In Poland, unfortunately, at the moment, after founding the Polish Association of Spiritual Healers, which I chair, we briefly hoped for similar integration, and that's how it happened a long time ago. But unfortunately, recently, this program was reversed. Proposed legislation, known, known as Lex Charlatan, now threatens penalties of up to one hundred thousand pounds for practitioners, including professors of medicine, who practice or even only speak publicly about health not endorsed by the Supreme Medical Chamber, which is really strange. We obviously protest against this. This makes international collaboration essential. The World Health Organization is developing new, very good global strategy for traditional complementary and integrated medicine for the next ten years, two thousand twenty-five to two thousand thirty-four. And it is mainly because of hard work of many international holistic health organizations. Also, probably you have a big input into it as well. Um, if we want complementary and alternative medicine to survive, governments must invest in national policies and significantly increase research funding, which currently accounts only for about one percent of global medical research funding goes for complementary medicine. What doesn't mean that we don't have, uh, evidence. We have plenty of evidence, and I don't think we should put a lot of pressure of producing even more evidence that Ayurveda medicine works, that spiritual healing works, and so on. We need to work together. Um, To bring complementary and traditional medicine into mainstream medicine as equal, as I said. Just as with spiritual healing, which I represent, Ayurveda treats the whole person, mind, body, spirit, emotions, relations. So the holistic perspective is urgently needed today. And I hope that it will continue to gain equal standing alongside Western medicine, which has lots of funds, uh, and so it will have uh, equal standing in the U K, as it already does in India, in other countries as well. So thank you very much for my, for your attention, and uh, I wish you all the success in your work. Thank you. And thank you for inviting me here.
Ja myślę, drodzy Państwo i Antoni, że to bardzo ważny głos, bardzo ważne pięć minut dla Polski i dziękuję Ci, że brałeś udział właśnie w tym spotkaniu, że mogło to wybrzmieć. Gdybyś mógł podsumować to spotkanie, z jakimi emocjami, z jakimi nastrojami wyjechałeś stamtąd, co tam zapadło? Już tak w kilku zdaniach.
No, to jest sprawa w trakcie, więc tutaj organizacje, które z medycyny komplementarnej występowały, między innymi też te ajurwedyjskie, miały swoich przedstawicieli, którzy mówili na, na jakim poziomie, w jakim stanie jest ich sytuacja. Zastanawialiśmy się, jak wdrażać, jakie zagadnienia powinny być brane pod uwagę, żeby krok dalszy. Zapadła decyzja, że w czerwcu będzie jeszcze większe spotkanie. Mam nadzieję, że uda się zgromadzić też trochę więcej tych członków parlamentu. Ale wyjechałem, pierwsze co, jak, jak to wszystko się zaczęło, to czułem taką, taki szacunek i, i wdzięczność, i że ludzie szukają rozwiązań, taki rodzaj pokory. Nie też tak, że ktoś przyszedł i mówi, ci są dobrzy, bo, bo jedzą mięso, a tamci są źli, bo nie jedzą, tylko szukamy porozumienia. I, i z taką, w ogóle dla mnie największym przeżyciem było to, że to, co trzydzieści lat temu robiłem w Wielkiej Brytanii, nie poszło na marne, tylko kontynuujemy i te, ten zespół ludzi, jeszcze gdzieś tam jakieś te osoby są e, też włączone. Ale z tego też wynika, że, że warto działać tyle, ile możemy. Ja sobie tak zdałem sprawę, bo trochę tych ludzi się tam zebrało, było zaproszonych. Fajnie by było w Polsce, wprawdzie przy Konfederacji Polski Niepodległej Justyna Socha tam ma trzech posłów, którzy wspierają tę ideę, ale fajnie byłoby włączyć ludzi różnych dziedzin i szczególnie ich uczulić na to, że my mamy iść razem, mamy współdziałać. I, i wtedy jest nas na tyle, żeby gdziekolwiek dotrzeć. No i tu chodzi też o osoby, które nas oglądają, osoby, które stosują medycynę komplementarną, żeby nie stosować jej ekskluzywnie, tylko inkluzywnie, czyli łącząc, nie dzieląc. Ale też no, jest dużo do zrobienia, bo to nie jest wszystko takie proste, że bierz to, a nie bierz tamtego. Wiele elementów trzeba brać pod uwagę i do tego my potrzebujemy jeszcze specjalistów, którzy by mieli takie nowe zasady praktyki, jeszcze bardziej bezpieczne, jeżeli chodzi o medycynę komplementarną, ale to hasło medycyna zintegrowana jak, jak najbardziej się przyjmuje. Jeszcze jest tak, takie hasło longevity. Tutaj doktorzy w Polsce mają prawo do praktykowania, nikt tego nie podważa, czyli powodowanie, żeby człowiek był trochę zdrowszy, żył trochę dłużej, w lepszym stanie. I, a do tego to też trzeba medycyny zintegrowanej. Tego się nie da objawowo spowodować. Także no, temat jest otwarty. Ile mamy siły i jak nas jest więcej, potrafimy działać, to możemy coś zrobić.
Tak, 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 tak. I myślę, że to jest właśnie ważne, żeby się łączyć w szacunku i tę dyskusję prowadzić. Antoni Przechrzta, moim Państwa gościem. Antoni, zapraszam Cię do kolejnej dyskusji, do kolejnych rozmów, żebyśmy mogli trochę bardziej rozwinąć temat. Oczywiście czas antenowy też ma pewne ograniczenia, więc dzisiaj bardzo Ci dziękuję.
O, jak najbardziej. Ja dziękuję serdecznie. Jest dużo materiału. Dużo... Wszystkiego dobrego. W nowym roku też. <laughs> Dziękuję.
Kłaniam się bardzo nisko. Antoni Przechrzta był moim i Państwa gościem. Dobrej nocy.
Dobranoc.